Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Dzisiaj przygotuję sobie dla gołąbków zielone pesto. Jak wiadomo, pesto to jest włoski sos, którego głównym składnikiem jest bazylia. Jest wytwarzany z oliwy, bazylii, parmezanu, orzeszków piniowych, czosnku oraz soli. No, moje pesto będzie troszeczkę inne, za co przepraszam tutaj każdego Włocha. I do mojego pesto dla gołąbków trafi sobie nać selera. Mam taki ogrodowy seler, ale to może być również seler naciowy. Upychamy go sobie tutaj w naszym naczyniu. I czemu tutaj korzystam z dobrodziejstwa selera? No, z tego względu, że przede wszystkim zawiera duże ilości składników mineralnych, witamin z grupy B, C, E, dużo żelaza, potasu, wapnia, magnezu, cynku. Jest bogatym również źródłem karotenoidów. I właściwości tutaj składniki, które występują w selerze, wykazują właściwości antyoksydacyjne, wpływają na odpowiednią pracę układu odpornościowego, na prawidłową pracę układu nerwowego, narządu wzroku oraz poprawiają stan skóry.
Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco.
Także skóra będzie odżywiona. Następnym składnikiem jest to natka pietruszki, którą też upychamy. I pietruszka przede wszystkim ma działanie moczopędne, wspiera układ moczowy, czyli jeśli gdzieś tam gołąbki mają jakąś infekcję w układzie kałomoczowym, to będzie to nam fajnie tutaj wspierało, tak? No, pietruszka ma jeszcze tutaj działania antybakteryjne, właśnie, które wpływają na wspieranie tych infekcji pęcherza i dróg moczowych.
I przede wszystkim duża zawartość witaminy C wesprze nam układ odpornościowy i będzie działało zapobiegawczo na kolejne jakieś infekcje, tak? No i znajdziemy też w niej witaminy A, E, K, witaminy z grupy B oraz minerały potas, sód, wapń, magnez oraz fosfor. No i właśnie im więcej pietruszki w diecie gołąbków, tym na pewno poprawi się ich odporność, polepszy się wzrok, tak, bo korzystnie wpłynie na wzrok oraz poprawi tutaj florę bakteryjną żołądka. Kolejna do naszego pesto wjeżdża mięta. Jeszcze póki w ogrodzie można ją spotkać, to trzeba korzystać. Nawet zastanawiam się, czy sobie nie zrobić tego pesto i nie zasłoikować go, żeby gdzieś tam w okresie takim zimowym mieć dostęp. No i przede wszystkim, co nam daje mięta? Mięta tutaj pobudzi nam wydzielanie kwasu trawiennego, tak, soku żołądkowego, wydzielanie żółci również nam podkręci tutaj u gołąbków, czyli będzie łatwiejszy proces trawienia, ułatwi ten proces. No i wykazuje również właściwości wiatropędne, czyli powiedzmy, że jak gołąb będzie sobie gdzieś tam w oblocie, jak sobie strzeli, to 3 km więcej do prędkości dostanie. No i mięta tutaj reguluje nam perystaltykę i wyeliminuje tam wzdęcia, jak któryś gołąb będzie miał gdzieś problemy, tak? No i witaminy, które znajdziemy w mięcie, to jest witamina A, witamina C, B1, witamina B9 i minerały magnez, mangan, miedź, żelazo, potas, cynk, fosfor, no i selen. Więc to sobie nam tutaj znajdzie fajne, fajne zastosowanie ta mięta, znaczy fajnie będzie wpływała. Następny ląduje tutaj koperek. I koperek, nie wiem, czy ktoś wie, ale ma właściwości przeciwwykrztuśne, więc jeśli gdzieś na oskrzelach, Na układzie oddechowym gołębi coś zalega, to fajnie sobie dać koper. Nawet tak luzem można rzucić, one sobie podziobią. Ja też im czasami wrzucam na wolierę. To praktycznie zielenina bardzo szybko znika. Koperek, pietruszka przede wszystkim. No i tutaj koperek wpłynie również na rozluźnienie mięśni brzucha i zmniejszy produkcję gazów, jeśli gdzieś by były jakieś właśnie problemy, to myślę, że ten koperek tutaj znajdzie fajne zastosowanie. No i koperek zawiera witaminy z grupy B, witaminę B1, B2, B6, B12, witaminę C, witaminę D oraz witaminę A. Więc tutaj myślę, że można go sobie śmiało dać. I włoski akcent. Kapusta włoska, czyli jednak troszeczkę tego włoskiego akcentu będzie. Też ją ładujemy sobie tutaj do naszego kielicha. Kapusta włoska. Kapusta włoska wspiera prawidłowe funkcjonowanie mózgu. Także ona tutaj będzie fajnym dodatkiem. I posiada dużą zawartość witaminy, która zapobiega, znaczy działa przeciwzapalnie i zapobiega stresowi oksydacyjnemu. Czyli no, ten stres jest wywołany przez wolne rodniki. No, ten stres uszkadza komórki, prowadząc u nas ludzi do choroby Parkinsona i Alzheimera, ale u gołębi podejrzewam, że też niekorzystnie on będzie działał. I witaminy, które znajdziemy, to jest witamina A, witamina K, witamina E oraz witamina C. I z tego, co się orientuję, ta witamina C z magnezem oraz wapniem, który tutaj jest w tej kapuście, będzie usuwał, spowoduje usuwanie, znaczy będzie powodowała usuwanie bakterii, które znajdą się gdzieś tam w dziobie, w jamie gębowej gołębia. I tutaj jeszcze z minerałów mamy potas, fosfor, miedź, sód oraz żelazo, tak? Więc również fajnie tutaj wpłynie. Mamy szpinak. Nie boimy się go dać. W zasadzie Można go w fajnej cenie sobie zakupić. I szpinak ląduje do naszego kielicha. Czemu szpinak? No też posiada przeciwutleniacze. Jest tutaj polecany jako roślina, powiedzmy, jako, nie wiem, zioło. No przede wszystkim no, szpinak jest tutaj polecany jako naturalna ochrona przed chorobami nowotworowymi oraz chorobami serca. No i zawiera tutaj z minerałów potas, cynk, mangan, magnez, żelazo i z witamin zawiera witaminę A, witaminy z grupy B oraz witaminę C. Mamy tutaj również, jak powinno być w pesto, orzechy. To jest orzech, to jest orzech, to jest orzech, a to nie. Orzech włoski. Mam tutaj chyba 7 albo 8 orzechów włoskich. Z tego co wiem, 3 orzechy włoskie wystarczą do zapotrzebowania dziennego w omega-3. No mam tutaj troszeczkę więcej ich. I ten orzech włoski również ma właściwości przeciwzapalne, kardioprotekcyjne i wspiera pracę układu nerwowego. Korzystnie wpłynie również na wygląd skóry, na kondycję skóry oraz piór. I tutaj ma dobre takie działanie w profilaktyce chorób układu krążenia. No i orzech włoski również zawiera witaminy z grupy B. No te wspierające układ nerwowy, tak, czyli witaminę B6, kwas foliowy, witaminę B9, ale znajdziemy również witaminę A oraz C. No i jak już wspomniałem, tutaj mamy kwasy omega-3. Kolejnym orzechem, który ląduje, mam tutaj 6 migdałów. I migdały również tutaj wpłyną na pracę układu nerwowego, poprawią pamięć oraz koncentrację. Witaminy, które w nich znajdziemy, to jest witamina E, witaminy z grupy B, czyli tiamina, ryboflawina, niacyna, cholina, kwas pantotenowy i pirydoksyna oraz kwas foliowy i minerały takie jak potas, wapń, cynk, fosfor, sód czy żelazo. No i oczywiście jak w orzechach nie zabraknie również omega-3.
Kolejny orzech, który ląduje do naszego dzisiaj miksu, to jest orzech nerkowca. I orzechy nerkowca również korzystnie wpływają na funkcjonowanie układu nerwowego i również na układ odpornościowy korzystnie wpłyną. Wspomogą metabolizm, wspomogą pamięć oraz koncentrację, dodadzą energię, mają właściwości, które redukują stres oraz wesprą tutaj produkcję czerwonych krwinek. No i witaminy, które w nich znajdziemy, to jest witamina C, witamina B6, niacyna, ryboflawina, tiamina, kwas foliowy, witamina E oraz witaminę K. Zawierają też spore, spore pokłady tutaj wapnia, fosforu, potasu, magnezu oraz troszeczkę w mniejszej ilości już żelaza, sodu oraz cynku. No i stanowią, jak to w orzechach już tutaj mówiłem, stanowią źródło wielonasyconych kwasów tłuszczowych omega-3 oraz 6. Przedostatni nasz tutaj składnik w miksie to są 3,5 powiedzmy ząbka czosnku i czosnek będzie tutaj miał właściwości przeciwzapalne, przeciwbakteryjne i jak wiadomo czosnek jest, można powiedzieć, naturalnym antybiotykiem, tak? Znajdziemy w nim witaminę B, witaminę C, witaminę A oraz selen, fosfor, wapń, magnez, żelazo. Ostatni składnik to jest tutaj olej. Na razie sobie go wleję gdzieś, powiedzmy pół tego tutaj, pół tego flakonu. Zmiksuję i zobaczę, czy będzie trzeba dodać tego oleju, czy nie. I za chwilę zaprezentuję, jak będzie wyglądał gotowy produkt. Ok, pesto mamy gotowe. Nim przejdę do jego prezentacji, wspomnę tutaj, może powiem bardziej parę spraw organizacyjnych jeszcze. Można już mnie wspierać, można wspierać mój kanał na YouTube. Tutaj, gdzie jest przycisk subskrybuj, teraz pojawia się przycisk wesprzyj. Można wesprzeć go i można również skorzystać z opcji super podziękowań. Również super podziękowaniami można wesprzeć mój kanał, ale również zachęcam do lajkowania, komentowania.
I do subskrybowania kanału. To nadaje mi takiego kopa, takiego napędu do działania, żeby prezentować Wam filmiki. Tutaj miksy, mieszanki, pesto, herbatki i te wszystkie tutaj rzeczy, które robię, bo robię to dla Was. Dziękuję tutaj wszystkim, którzy są na kanale. Jest Was tutaj 659 obecnie. Mam nadzieję, że będzie Was coraz więcej i bardzo, bardzo mnie to cieszy, że oglądacie moje materiały i wspieracie mnie tutaj komentarzami, lajkami. Cieszę się, że już jest takie grono odbiorców, którzy są na bieżąco, którzy czekają na moje materiały. Bardzo serdecznie dziękuję za to i również będę bardzo wdzięczny za jakiekolwiek wsparcie, tak, bo po prostu to będzie, że tak powiem, środki, które będą wpływały jako wsparcie, to będzie przeznaczone tutaj na rozwój kanału, na planowanie wyjazdów, a planuję wyjazd, mogę zdradzić troszeczkę, tutaj planuję wyjazd do Katowic, bo między 10 a 12 stycznia będą targi w Katowicach, więc planuję tam być. No i na razie nie przedłużam, żeby tutaj Was nie zanudzić. Pesto prezentuje się tak. Ładne, zielone. Pachnie, przebija się czosnek, dosyć mocno przebija się również tutaj seler. Delikatna nuta mięty się również pojawia. I co do dawkowania, myślę, że takie dwie łyżki stołowe na kilogram karmy można śmiało zastosować. Ale to już będę prezentował w kolejnym materiale. Także na dzisiaj ode mnie tyle. Dzięki za uwagę. Dzięki, że jesteście. Pozdrawiam. PigeonPoland.